Dobra, z tej strony Srow Cruz i ty. No to widzicie, że pewnie pamiętacie tą postać, kiedyś popularna, a teraz jest bardzo, no, bo ja chciałbym wiedzieć, jak to jest. Więc, o, zapomniałem.
To się nie dowiesz.
Dobra, zaczynamy, bo 18 minut tylko film będzie trwał, więc dobra. Niczego.
Na któr mam do szkoły?
Na 8 mam. A ty? Nie wiem.
Co 4.
O co chodzi co 4? Bo ja nie wiem.
A na co masz ochotę?
Na kepsa.
Czego pragniesz?
Żeby...
Ja C, B, T, R, Z, U.
O, ja wiem już, czego pragniesz. Weź mi powiedz, jak się nazywasz.
Emila.
Dobra. To dzisiaj nasz bot będzie się nazywał Emila, czy jakoś tak. Dobra. Czy subskrybujesz mój kanał Srow Cruz i ty? O kurde. Dobrze, a powiedz mi, ile mam subskrypcji?
Nie powiem ci.
O, dlaczego?
Bo to nie twoja sprawa.
O kurde, grubo. Jeszcze na następny film piszcie w kom, co ja mam do niej mówić. Okej.
Co?
Gówno.
Ty gnoju.
A ty... Czekaj, a ty gnoju, to my. Żeby na ju się skończyło. Patrzcie na jej wyraz twarzy, w ogóle jakby nie wiem, jebnęła mi takie coś jak, nie wiem, ty gnoju. Nawzajem.
Nawigacja.
A co ma piernik do wiatraka, ta nawigacja do wyzwiska, ty gnoju?
Co to jest za gówno?
Made in China.
Nie.
A ty wiesz... A ty wiesz, jak wygląda moje gówno? Jest to Made in Poland.
Nie mam pojęcia, ale będę wiedziała gdzie, jeśli mi powiesz.
Co? Ale w kiblu.
Nie.
To gdzie?
W domu, ale nie jestem w nim sam.
Czekaj, to ty wreszcie kim jesteś? Ona czy on?
Ona.
To dlaczego piszesz sam?
Nie pisz.
Ja nie piszę, tylko mówię.
A mogę tobie zadać pytanie?
No okej.
Grasz w Movie Star Planet?
Czekaj, a co to jest?
Nie od 14 lat.
Aha. A ty ile masz?
Pierwszy pytałem.
To bardzo ciekawe.
No będziesz sam do końca swego nędznego życia.
O kurde, pociski jak babcia moja na wojnie.
No.
Co nie wiem.
Jestem dziewczyn geniuszu.
A ja Makłowiczem.
Chcesz tosta?
No okej. Tylko...
To chodź do loska.
Czekaj, to ty że w poduszce robisz tosty? Tego jeszcze nie słyszałem.
A ja tak.
Ty kurde. Ty, powiem ci tak, że jeśli ty robisz tosty w poduszce, to jeszcze takiej maszynerii nie było.
Co?
Kurde, serio masz poryte we łbie.
Widzisz mnie?
Nie, nie widzę.
A skąd mnie widzisz?
Mówię, że cię nie widzę.
Ja cię widzę.
Jak? Jak ja nawet kamerki nie mam włączonej.
Czarny.
Niger. Jestem niger, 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 niger.
A ja chłopakiem.
To ty naprawdę masz powalone coś z płcią, albo masz płć inne. Bo
Ja z ciebie też, bo jestem dziewczyną.
serio, z mózgiem to masz naprawdę pojebane.
Nie.
Tak.
Chyba wiem lepiej.
Nie, bo ja lepiej.
Nie, bo ja.
A bo ja.
Ok.
O! No i tak to się rozumie, ja zawsze mam rację.
Może masz rację.
I to się rozumie.
Tak.
No i fajnie, że się ze mną zgadzasz.
Tak.
Dobra, przeczytam. Dobitel Futurewisk OPCUA.
Rob ze mną co chcesz.
Idź do Beliara, on ci powie, wypierdalaj. Mam dość tego capa.
Mnie nie posłucha.
Ja mam dość tego capa, jego ryj jak nana. Idź do Beliara, on ci powie, wypierdalaj.
Ja dla ciebie też.
Ty nie podlizuj się, a te emotki to se w dupę wsadź.
Miałem powiedzieć co pięknego.
Co?
To teraz ty powiedz mi co miłego, proszę.
Zamknij mordę, to jest miłe słowo.
Dzięki.
Dzięki, dzięki chyba się pisze. Chyba.
Może.
W kiblu masz morze. Ty, wyjebało i kamerki widać.
Mam.
Mam. A ja nie, ja mam Saharę.
Co powiedziałeś, że mnie kochasz?
Nie, nie powiedziałem. Udowodnij. Oznacz miejsce, gdzie to powiedziałem.
To udowodnij, że mnie kochasz.
Ja cię nie kocham w ogóle. Wypierdalaj.
Czemu?
Bo nie ma dżemu.
A marmolada się nie na.
Na twojego bata.
No się pytałem, czy idziemy do auta.
Jak nawet nie mam auta.
Ale ja mam.
No i co? A ja mam laczka.
To co, kiedy się umawiamy?
Za 1000 lat. Wtedy na pewno nie będę żył.
Nowy mix D.
Ale masz japę, jak się śmiejesz, kurwa. Weź napraw sobie mordę, bo widzę, że bierzesz tabletki na wklęsły ryj.
Proszę przestań.
Okej.
Chociaż jestem piękna, ale nie mam chłopaka.
No to ci tak powiem. Chyba, co mówisz, to...
Ja ciebie też wiesz.
Ty, jebana autokarekta się nagrywa. Ty, że mówisz, że jestem, chociaż jestem piękna, ale nie mam chłopaka, to jak słyszysz, ty to powiedziała, to powiem ci tak, to jest całe przeciwieństwo do ciebie.
Nie, bo ja jestem dziewczyn i...
Wywaliło mi nagranie, więc no. Ja nie jestem dziewczyną, ty jesteś dziewczyną. Ja nie jestem dziewczyną, tylko chłopakiem, po pierwsze, po drugie. Nie wiem, twój ryj jest naprawdę zrezygnowany z rozmową do mnie, więc... A. Nie, nie jestem, ja jestem chłopakiem.
Nie i nie pytaj się mnie, czy możemy udawać, że ja jestem chłopakiem, zrozumiano.
Nie.
Co nie rozumiem cię.
Aha.
No dalej.
Dalej, ano.
No kochamy się dalej czy nie?
Nie.
No kocham. Dlaczego nawet nie doszedłem?
Bo ty nawet nie masz nóg.
Mam dawnie.
Dawniej kiedyś miałeś nogi, ale teraz już nie. Chyba.
Aha, to ja już nie jestem chłopakiem, tylko dziewczyn.
Pojebało cię totalnie.
Ja jestem chłopakiem.
A ja kosmitą.
UFO.
A. Jebłem babę na pasach.
Ja też.
Czekaj. Czekaj, to ja rozmawiam z Tomaszem Hajto. O kurwa. To ty Tomasz Hajto.
Nie, jestem dziewczyna, przedstawiłam ci się na początku.
A, no, chyba.
No to mogła tak od razu, no, ale mnie zdenerwowało i teraz cię nie kocham.
I tak trzymać.
No już nie szkodzi, a co z tym kolorem sielopym?
Sielopym? Dobra, ja już kończę. No to siema, już cię nigdy do ciebie już się nie odezwę.
Ale cię nie kocham.
No i tak trzymaj. Ej, kup se klej. A ja cię nie. Nara. A ja cię nie. Zapowiedz. Gówno. A ty... Nie wiem. Dobra, nara, wypierdalaj. I dobrze. Nara. Co? Papa Kaczyński. Ta. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie suba, bo na 50 live. Więc zostawiajcie.